To tutaj, pod warstwami ziemi, leży schron Bars dwieście jeden. Schron zaprojektowano tak, aby wytrzymał atak nuklearny bombą o wartości dwieście pięćdziesiąt kiloton.
O kurwa. <laughs> O fuck. Trzeba schudnąć. Po prostu. Kurwa. Dobra.
Dobra, kochani, ogólnie to musimy założyć maseczki, bo na, prawdopodobnie na samym dole e, mogą być jakieś dziwne chemikalia.
Chemikalia właśnie. No i w, jesteśmy w dupie. No może nie.
Może jednak nie, ale ty. No, co robi robotę?
No.
Uważaj.
Dobrze, że chociaż to porobili opinię.
Tak.